Cześć, z tej strony Yarpenn. Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu dwarven bike. Dzisiaj krótki odcinek poradnikowy, 22 września, środa bodajże. Temperatura taka na styk na krótko. W związku z tym jedziemy pod górkę. Jedziemy po nowym asfalcie. Szwajcaria, rejon Berna i ciśniemy na Kulewil. Tam będą też fajne widoczki. I fajny widoczek Wam chcę dzisiaj pokazać z jednego powodu. Temat główny dzisiejszego odcinka: jak zrobić fajne zdjęcie, a w zasadzie co zrobić w momencie, gdy nie ma gdzie oprzeć roweru. I zaraz sobie o tym porozmawiamy. Zdarzyło Wam się pojechać w jakieś super miejsce ze świetnymi widokami i nie mieć możliwości zrobić perfekcyjnego kadru do zdjęcia? Jest całe mnóstwo takich miejsc. Oczyma wyobraźni widzicie już fotkę, ale nie ma gdzie postawić roweru. Naturalnie możecie to robić jak redaktor Jan Piątkiewicz, gałęzie jakoś podstawić albo bidon, kawałek kamienia, ale zawsze coś będzie widoczne i coś będzie fałszować na perfekcyjnym zdjęciu. A co gdyby istniało proste, banalne w konstrukcji, niewidzialne, przezroczyste urządzenie, które pomoże Wam idealnie ustawić rower do zdjęcia? Ja takie urządzenie mam i dzisiaj Wam je pokażę. Lecimy. No i proszę bardzo, mamy widoczek. Fantastyczny, mógłby być ciut lepszy, ale przejrzystość powietrza we wrześniu, umówmy się, tu już się zaczynają trochę mgły. Wysoka mgła tak zwana, więc Jury nie widać. Ale jest panorama Berna. No i mamy rower, który jest w skandalicznej dla wielu pozycji, a chciałby się tu zrobić zdjęcie. No i żeby zrobić to zdjęcie, trzeba czegoś użyć, jakiejś improwizacji. Trzeba uważać na wiatr. Można przede wszystkim użyć takiego narzędzia. Jest to akryl z odzysku, o ile dobrze przeczytałem na opakowaniu. Nazywa się to Shadow Stand. Ma to być przezroczyste na zdjęciu, niewidzialne. I zaraz Wam pokażę. Tu, w to miejsce kładziemy pod korbą.
I tutaj te ząbki mają stać na ziemi. Oczywiście trzeba uważać na wiatr, trzeba to zrobić tak, żeby to miało ręce i nogi, bo bardzo łatwo można rower wywrócić, już mi się zdarzyło. Kosztuje to kilka, kilkanaście euro na internecie. Można sobie zamówić, można sobie wyciąć samemu, jak ktoś jest bardziej sprytny. O, dzień dobry, tu jest mój łeb. No i póki co się sprawdza, rewelka, paczka z Węgier przyszła do mnie do Szwajcarii szybciej niż paczka z wsi obok. Jeden dzień bodajże od zamówienia, także rewelka. No i pokażę Wam, jak to stoi. Tylko jest wiatr, więc trzeba będzie uważać. Proszę bardzo, stoi. Ale to jest tak na słowo honoru. Grząska, nierówna ziemia, trawa i robi się problem. O, ciężko widać tutaj tylko końcóweczki. Plastik jest praktycznie ukryty, a jak się oddalimy i zrobimy zdjęcie z drugiej strony, z tej właściwej, no to robi się całkiem niewidzialne. Tu oczywiście nie jest ta strona. Zaraz zobaczymy z drugiej. No i teraz prezentuje się to zdecydowanie lepiej. Ja tego w zasadzie z tej odległości nie widzę, a co dopiero jak stanę dalej do jeszcze fajniejszego zdjęcia. Panorama widoczna. No ale oczywiście pamiętajcie, że jest to takie rozwiązanie, że jak mocniej zawieje, to można się przestraszyć, bo się rower przewróci. O, właśnie zrywa się wiatr, zobaczymy, co się stanie. I na trawie, ziemi trzeba bardzo uważać, lepiej na gładkim. No trzeba znaleźć ten pewny punkt podparcia, żeby nie było niespodzianki, szczególnie no, przy drogim rowerze, na takim, na którym nam bardzo, bardzo zależy. Ale rozwiązanie jest mega, sprawdza się, polecam. Choć odcinek krótki i techniczny, to fragment gravelowy musi być, jak żeby inaczej. No i zdradzę też małą tajemnicę, że niedługo w krainie yarpenna pojawi się gravel, w sensie rower gravelowy, choć taki trochę oszukany, ale to za jakiś czas. Oglądajcie uważnie, czy kanał, czy Facebooka, informacje będą. Miałem dzisiaj po gravelu nie jechać, bo rower idzie na delikatny przeglądzik i chciałem go czystego oddać. No ale czysty to nie jeżdżony, nie? Bardzo przyjemny gravelek. Ładnie się jedzie.
I co, teraz cisza jak nagrywam? Zero głosu? No, już lepiej. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jakich wy używacie sposobów do zrobienia ładnego zdjęcia, ustawienia roweru. Napiszcie, napiszcie. A ja dzisiejszą rundkę powoli kończę. Dzisiaj krótko, bo czasu nie ma. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Komentarze jak zwykle mile widziane. Sub, łapka w górę. Jak dzwoneczek walniecie, to będziecie dostawali, mam nadzieję, powiadomienia o odcinkach z krainy Yarpenna. I co? Teraz oczywiście zjazd, bo odcinek bez zjazdu to nie odcinek. A na dzisiaj to by było tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku Krainy Yarpenna. Cześć!